Hej, z tej strony KJ23PL. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam przedstawić miejsca od 70 do 61 w rankingu 75 najlepszych żużlowców w Polsce w 2024 roku. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób tworzony został cały ranking oraz kto zajął miejsca od 75 do 71, zapraszam do filmu, który teraz wyświetla Wam się w kartach. Pora na intro, a potem ruszamy z miejscem 70. Miejsce 70 zajął Sam Masters z wynikiem 222 punktów. Masters jeździł w Starcie Gniezno w Krajowej Lidze Żużlowej. Żużlowiec osiągnął drugą najlepszą średnią w tej lidze. Dodatkowo zdobył 3 punkty bonusu za Ligę Angielską, gdzie jeździł w Leicester Lions. Australijczyk będzie też występował w tym zespole w 2025 roku. Sam jeździł też w Danii, ale z gorszą średnią niż w Polsce. Osiągnął najlepszą średnią od 2021 roku, gdy jeździł w zespole z Rzeszowa. W ostatnich 4 latach Australijczyk zawsze znajdował się w czołówce zawodników klż, co roku aspirując, żeby wrócić na zaplecze Ekstraligi. W przyszłym roku jednak pozostanie jeszcze na poziomie Krajowej Ligi Żużlowej i będzie drugi rok startował w Starcie Gniezno. Miejsce 69 zajął Mathias Nielsen z wynikiem 222 punktów. Mathias jeździł w zespole PSŻ Poznań. Jako senior osiągnął wynik lepszy niż w 2023 roku i średnią 1,359. Duńczyk był solidną drugą linią w zespole z Poznania. Według GuruStats.pl jest to jeden z najbardziej stabilnych zawodników w lidze, a od czasu transferu Michaela Jepsena Jensena jego średnia to 1,94, czyli według przelicznika 1,44. Jeździł też w Szwecji i Danii. Osiągnął wyniki nawet lepsze niż w Polsce i zabrakło mu odrobinę, aby otrzymać punkt bonusowy za te ligi. W każdym sezonie od 2021 roku poprawia swój wynik w Polsce. W 2021 zajmował jeszcze miejsce poza setką najlepszych zawodników, a tylko za sezon 2024 był 63. W 2025 roku będzie dalej jeździł w PSŻ Poznań, gdzie liczą, że systematycznie dalej będzie się poprawiał. Miejsce 68 zajął Damian Ratajczak z wynikiem 224 punktów. Damian był najlepszym juniorem Unii Leszno ze średnią 1,32. Jednak finalnie oficjalnie nie został sklasyfikowany w klasyfikacji zawodników za rok 2024, ponieważ przejechał za mało spotkań. Sezon Ratajczaka naznaczony był kontuzjami, które mocno wyhamowały jego postęp oraz wyniki. Były medalista indywidualnych Mistrzostw Świata Juniorów w tym sezonie z powodu kontuzji nie liczył się w cyklu SGP2.
Miał okazję jeździć w Danii, ale z wynikami gorszymi niż w Polsce. Otrzymał 2 punkty bonusowe za U24 Ekstraligę, w której był zawodnikiem ze średnią top 5 i jednym z trzech liderów Unii Leszno. Damian Ratajczak nie ukrywał, że chciałby jeździć w PGE Ekstralidze. Od kilku tygodni było słychać doniesienia, że zostanie wypożyczony do Falubazu Zielona Góra, co finalnie zostało potwierdzone przez klub, jak i zawodnika tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Miejsce 67 z wynikiem 225 punktów zajął Jan Kwech. W sezonie 2024 był on zawodnikiem U24 Falubazu Zielona Góra, gdzie osiągnął średnią 1,22. Guru Stats podaje, że w każdym meczu zaliczył co najmniej jeden bieg bez punktu. W zeszłym sezonie osiągnął lepszą średnią, gdy jeździł w Rybniku na zapleczu Ekstraligi. Patrząc na ostatnie 4 sezony, Czech w co drugim osiąga swój najlepszy rezultat, więc można spodziewać się w przyszłym sezonie zwyżki formy. Otrzymał bonusowe punkty za jazdę w Anglii, gdzie był jednym z objawień sezonu w zespole Kings Lynn Stars. Czech startował też w Speedway Grand Prix i był on jednym z najgorszych zawodników cyklu. Jednak wyprzedzając Taja Woffindena i dzięki temu, jak ułożył się ranking, Czech otrzymał punkt bonusowy za Grand Prix. W przyszłym roku Jan będzie mógł jednak poprawić ten wynik, ponieważ otrzymał dziką kartę uprawniającą go do startów jako stały uczestnik cyklu w 2025 roku. W przyszłym roku wicemistrz świata juniorów z roku 2022 przenosi się do Apatora Toruń, gdzie ma zastąpić Wiktora Lamparta i być uzupełnieniem dla gwiazdorskiej obsady seniorów w drużynie z miasta Kopernika. Miejsce 66 zajął Mateusz Szczepaniak z wynikiem 225 punktów. Senior i kapitan Polonii Bydgoszcz osiągnął średnią 1,429, czyli najwyższą średnią w ostatnich 5 sezonach. Po ostatnim o wiele słabszym sezonie ten to powrót do średniej w okolicach 1,5 punktu na mecz i gdyby nie sezon 2023, pewnie znalazłby się w okolicach 50. miejsca w rankingu. Szczepaniak nie jeździł za granicą i nie otrzymał też żadnego dodatkowego punktu bonusowego za występy indywidualne. Na sezon 2025 doświadczony zawodnik podpisał kontrakt z Unią Tarnów, gdzie będzie zdobywał punkty dla beniaminka Metalkas z drugiej Ekstraligi. Miejsce 65 z wynikiem 226 punktów zdobył Marcin Nowak. Senior Stali Rzeszów uzyskał średnią 1,326, która była właściwie identyczna do tej z 2023 roku. Jeździł w zagranicznych ligach, ale nie otrzymał punktu bonusowego. Był w top 10 zawodników na dystansie w drugiej Ekstralidze, co dało mu jeden punkt bonusowy, a szczególnie upodobał sobie akcję na ostatnim okrążeniu. W roku 2025 Marcin Nowak dalej będzie kontynuował karierę w Stali Rzeszów. Miejsce 64 zajął Kinan Ru z wynikiem 226 punktów. Ru był zawodnikiem U24 Unii Leszno, dla której uzyskał średnią 1,346 i była to najlepsza średnia z ostatnich 4 lat w jego wykonaniu.
Otrzymał 3 punkty bonusowe za bycie najskuteczniejszym zawodnikiem Ekstraligi U24 i punkt bonusowy za dobre wyniki w lidze angielskiej, gdzie ścigał się dla Ipswich Witches. Po dwóch sezonach w drugiej Ekstralidze w końcu trafił na pierwszy szczebel rozgrywkowy, gdzie spisywał się nie najgorzej. Nie startował w cyklu SGP2 z powodu niezakwalifikowania się w lokalnych eliminacjach, jednak podczas juniorskiego Speedway of Nations pokazał swój potencjał, dominując na tle swoich rówieśników. Za Guru Stats był zawodnikiem, który w swoich biegach zajmował najczęściej trzecią lokatę, było tak w ponad 50% przypadków. W 2025 roku Australijczyk przenosi się do Stali Rzeszów i będzie jeździł na poziomie drugiej Ekstraligi. Miejsce 63 z wynikiem 226 punktów zajął Timo Lahti, zawodnik Unii Tarnów i najskuteczniejszy zawodnik Krajowej Ligi Żużlowej w roku 2024. Timo otrzymał jeden punkt bonusowy za jazdę w Szwecji w klubie Dakarna Malilla i w Danii w Holsted Speedway Club. Startował w cyklu SEC, gdzie zajął miejsce w pierwszej dziesiątce i był drugim najlepszym zawodnikiem, jeżeli chodzi o różnicę miejsc między rankingiem a finalną klasyfikacją cyklu. W 2025 roku Fin ze szwedzkim paszportem będzie dalej startował w Unii Tarnów, która awansowała i jest beniaminkiem drugiej Metalkas Ekstraligi. Miejsce 62 zajął Jakub Torsell z wynikiem 226 punktów. Jakub był seniorem Stali Rzeszów i osiągnął wynik 1,414, najlepszy w ostatnich czterech sezonach. Dodatkowo Szwed otrzymał punkt bonusowy za ligi zagraniczne za jazdę w Szwecji w Västervik Speedway, gdzie osiągnął średnią 1,743. Startował podobnie jak Timo Lahti w cyklu SEC, zajmując miejsce tuż za czołową dziesiątką. Startował też w Grand Prix Challenge, gdzie naprawdę niewiele zabrakło mu do awansu do przyszłorocznego cyklu. Miał świetny początek roku w Stali Rzeszów, jednak koniec sezonu to obniżka formy. W roku 2025 Szwed będzie jeździł dalej w Stali Rzeszów. Miejsce 61 z wynikiem 229 punktów zajął kolejny Szwed Oliver Berntzon. Był seniorem Orła Łódź i osiągnął wynik 1,407. Berntzon utrzymuje równą formę punktową w ostatnich 4 latach. W ciągu tego okresu nie spadł nigdy poniżej 1,3 punktu, ale też nie przebił granicy 1,5 punktu. Oprócz roku 2023 zawsze na miejscach między 51 a 60 na liście. Berntzon otrzymał punkt bonusowy za jazdę w Szwecji w drużynie mistrza tego kraju Lejonen Gislaved. W Polsce rozpoczął sezon od 8 meczów z dwucyfrowym wynikiem punktowym, później jednak obniżył loty. Był drugim najlepszym Szwedem w Polsce, pokonując wymienionych wcześniej Lahtiego i Torsella, a będąc wyłącznie za Frederikiem Lindgrenem. W sezonie 2025 Szwed wraca z Łodzi do Ostrowa, gdzie też został wybrany kapitanem zespołu i gdzie, jak sam mówi, czuje się bardzo dobrze. I to było ostatnie miejsce zaprezentowane dzisiaj. Tak wygląda cała lista od miejsca 75 do 61.
Jeżeli uważacie bądź macie jakiekolwiek spostrzeżenia na temat klasyfikacji bądź filmu, zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie podzielić się waszymi uwagami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i proszę, jeżeli ten film Wam się spodobał, żebyście udostępniali go innym osobom, które według Was mogły być zainteresowane tym tematem lub są zainteresowane tematyką żużlową i chciałyby się dowiedzieć, jak będą wyglądać kolejne miejsca. Jeszcze raz bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!